A, bo ty to już widziałeś, tak? <laughs> Nie? Dobrze. E, witam, proszę Państwa, was bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj niedzielę. Yy, który dzisiaj jest czerwiec? Wróć, maj. dwudziesty ósmy?
dwudziesty ósmy.
dwudziestego ósmego maja. Yy, witam was w czerwcu, znaczy w maju dwudziestego. <laughs> Dobra, po prostu zaczynamy sobie rajdy w piąteczkę. Potem dojdzie jeszcze jakieś konto i dzisiaj będziemy sobie raczej troszkę wolniej jeździć, bo dzisiaj chyba sobie pojeździmy jednym samochodem bez Wiktora, oczywiście bez urazy, po prostu Wiktor chyba za duże tempo sobie narzucił na te Shadow Mewtacze, więc tak to zrobimy. Ja chyba się przybliżę, albo tak jest ok, nie wiem zresztą. I co? I tak to wygląda. Nie wiem, dlaczego jest taki recommended, a nie inny, ale ja bym tutaj sobie z chęcią wrzucił to, bo specjalnie zrobiłem sobie me mega ewolucję tego Gyaradosa, a tu sobie wrzucę mój najnowszy nabytek, bo jak ktoś nie śledzi Twittera, to mógł nie widzieć. Moim najnowszym nabytkiem jest ten Shadow Tyranitar, on ma piętnaście, trzynaście, czternaście. Jest już na pięćdziesiątym poziomie, ma mroczny moveset, yy, więc tak wygląda yy, właśnie to. Tam już ktoś mi mówił, że będę go robił Purify, no nie ma takiej w ogóle opcji. Kto to mówił Purify'u tego? Krychu sto trzydzieści, on ma takie trzy oczyszczone, nie wiem dlaczego. No ale to wiadomo, każdy gra jak chce, każdy ma swoje kaprysy. Yy, zaraz sobie jeszcze użyjemy kamyczka, żeby go osłabić. W ogóle tych kamyczków zauważyłem, yy, mam jedenaście zestakowanych. A myślałem, że można tylko dziesięć mieć. A wychodzi na to, że można więcej, tak? Ktoś coś wie?
Nie, nie wiem.
No ja widziałem dzisiaj w bagu jedenaście, na pewno.
Też mam jedenaście i też wczoraj u nas wszyscy mieli po jedenaście.
A, no. Czyli może jest jakiś po prostu błąd czy coś, ale nie mogę tego kamyczka użyć, dlaczego?
Teraz.
O, rzeczywiście, już mogę.
Bo on się musi wkurwić.
Tak. I zobacz, i on jest teraz podświetlony jak typowy...
Ja powinienem też użyć, bo ja nie wiem.
O, on...
Pierwszy raz robię samodzielnie, nie?
Co?
Tak, masz kamyczki do używania wtedy.
A, masz kamyczki duże.
I, i on się odwkurwia trochę wtedy.
Teraz, a no.
I on wtedy jest słabszy, mniej atakuje, ale też bardziej dostaje w pierdziel, nie? I jest tak fajnie podświetlony jak typowy, wiesz, polski streamer, znaczy każdy streamer na fioletowo, nie? Jest fajnie podświetlony po prostu i możesz, i znowu użyję kamyczka, nie? Żeby mu pokazać, że ja mam kamyczki, a on nie ma kamyczka. No i co? Dzisiaj, proszę państwa, stwierdziłem tak. Yy, dwadzieścia rajdów to jest taki minimum, ale jak po tych dwudziestu rajdach nie będzie shiny, to jeżdżę dopóki nie będzie shiny. Miejmy nadzieję, że dostanę, bo chciałbym bardzo. Czy w tym samochodzie już ktoś ma shiny?
Nie?
Ja mam pięć.
Co?
No.
Ja też mam...
<laughs> Przecież on bejtuje.
A, nie, mam, bez kitu.
No właśnie.
Też mam pięć sztuk.
Kar... Kardasz się wpisał.
Ty, ja pierdzielę. Ale ich wczorajsze konta były w innym samochodzie.
Kardasz dobry człowiek. Pozdrawiam Kardasza.
Także wiecie, to tak, to tak inaczej wygląda, nie? Karol słyszy, ale nie widzi.
<laughs> Nie no, już heheszki, kartaż wie, no. Dlatego jak kiedyś pamiętam, jak kartaż do mnie przyszedł kupić do tego, do Basta Center Shop Elite Trainer Boxa jednego, to się stwierdziłem, ty, ale po co ci te karty?
Poużywajcie kamyczków, bo ja już nie mogę.
Ja używam cały czas, jak tylko mogę, to świecę. No jak widzicie, no trochę nam to schodzi, trochę nam to schodzi, ale pięć kont jest tylko, a będzie w końcu, a będzie sześć czy siedem?
Będzie, będzie sześć na pewno.
Będzie sześć.
Mam jeszcze jeden telefon.
O, już nie mogę. O, jeszcze mamy jeden telefon, jak ktoś można się gdzieś zalogować, nie? Można gdzieś się zalogować do kogoś. Yy, no, ale to początek przynajmniej będzie ładny, fajny nagrany, a potem szaniczek, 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 szaniczek. Zresztą wam się podobało ostatnio, taki odcinek ostatni widziałem, że tam ktoś pisał, o fajnie, więcej rajdów, bardzo spoko. Tak kiedyś się robiło. Już kamyczków używać nie możemy. Kto użył kamyczka, ten użył kamyczka. No i tutaj jeszcze bęk. No tu nas jeszcze dobije. E, I co? Rejoin, niesamowite. Niesamowite. A nie, nie zdążyłem rejoina.
To może włączę to do ładowania.
Nie zdążyłem rejoina. Giovanni mówi, że jest e, słaby bolek. Nagrody nagrodami. Sprawdźmy Mewtwo Candy X L trzy razy. Wiadomo, to jest teraz zawsze. Walex jest hardest hitterem. I czy będzie sine? O, zwykły. dwa dwa osiemdziesiąt. To chyba dobry, co? dwa
Nie, bo ja mam
dwa
Nie, nie.
dwadzieścia trzy.
trzy osiem siedem.
Seta.
dwa trzy osiem siedem.
To setup, no.
A, właśnie, to tutaj ten.
To się o stówę pomyliłem.
Tak, zapomniałem, że to musi być trójeczka, więc my lecimy na kolejne miutaczki.
Kurde,
Yy, a w tym rajdzie, proszę państwa,
kamyczków nie trzeba używać nawet.
który szybko się wykluł tutaj zaraz obok. dwadzieścia osób, tam dzieciaki na rowerach, tam jakaś jest ekipa, tam z tyłu jakiś taki, nie wiem, troszkę krypto, kry, krypto, może jakiś, wiesz, pedofil stoi, bo tak wyglądał, nie?
Przestań.
Więc sprawdzimy, czy może jest shiny.
A popraw się, bo Giovanni zbity tutaj się nie liczy.
Tak, że, tak, no to już poprawiłaś, tak? Wczoraj myślałem, że się liczy, tak patrzę dziewiętnaście, sobie myślę, nie. O, zwykły.
O,
dwa trzy sześć dziewięć, więc jest dosyć wysoko, ale czy jest dobrze, to dowiecie się na kolejnym rajdziku. Czas na kolejne Shadow Shiny, czyli na nasze S S czeki, czyli Shiny Shadow to jest S S.
O, Final Strike, wow.
Dobra, i zobaczmy, zobaczmy, czy to jest ten.
Zwykły.
Zwykły.
zwykłe.
dwa tysiące trzysta szesnaście. A ten wcześniejszy, o którym mówiłem, że wam powiem, miał I V czternaście, piętnaście, trzynaście, więc jak oczyszczę to setak, by był shiny, to bym oczyścił. A tak to to jest na razie najlepszy potencjalny do maksowania po prostu. Może to jest on, może to nie jest on, zaraz się przekonamy. Ja włączyłem Lucky Eggi, Starpiece.
Zwykły.
Dobra, dawać mi Shadow Shundo. No nie jest shiny. dwa dwa dziewięć jeden, więc niestety jest źle. Kolejny Mewtwo, proszę państwa, jest kaput. I zaraz zobaczymy. Zrobię tak, zrobię tak, żeby było dobrze widać, bo to wiecie, światło, słońce, te sprawy. Czy jest shiny? Nie jest shiny. dwa dwa dziewięć dziewięć i jest do dupy.
dwa, dwa, pięć, dziewięć.
dwadzieścia koła expa, bo sobie odpaliłem.
dwa, dwa, shiny, szybko dwa.
Zwykły. dwa, trzy, cztery, cztery. Gdzie jest ostrość? Nie ma ostrości? Czy nie ma czystości?
Ja mam to zostawić?
A może po prostu ja mam ekran uwalony? A to był ekran uwalony, ja myślałem, że obiektyw. Dobra, wróciliśmy, tu się nagrywa, tam się nagrywa. Wiktor się poci, bo na nas czeka. Nie no, o wiadomo o co chodzi, nie? Czy jest shiny? Nie jest shiny. dwa, trzy, pięć, osiem. Jest dosyć wysoko jak na Shadowa, ale to nie jest to, co byśmy chcieli.
Tam.
Bo chciałem już tego shiny Shadowa zobaczyć na swoim koncie. Zwykły. dwa, dwa, osiem, pięć, więc i zwykły, i do dupy.
Już drżą, drżą mu ręce.
Już nie.
A nam ręce nie drżą, proszę państwa, my robimy kolejnego S S checka. Nagrody nawet tak trochę wam pokazuję, jakie są. O, widzieliście, niesamowite, prawda? I czy to będzie shiny? No nie jest!
Zwykły.
dwa trzy zero dwa, nie jest shiny, nie jest dobry. Jest po prostu taki do wyrzucenia. Już nie wiem, który to już jest rajd, proszę państwa. No ale robimy. Nie wiem, czy ktoś liczy. Znaczy można policzyć, bo każdego złapałem. Nie jest shiny. dwa dwa siedem trzy, więc jest wysoko. Zobaczymy potem, powiem na kolejnym, co to za I V. Proszę. Bądź zielony. Nie jest zielony. dwa trzy dziesięć, jest słabo. Ten wcześniejszy był jeszcze słabszy, bo zapomniałem, że tam musi być trójeczka, a nie dwójeczka. It's huge, like my dick! dwa trzy siedemnaście, ale C P słabe. Daj to w końcu, daj mnie to, daj.
Dej.
Jest zwykły, dwa trzy trzy pięć, nie...
Seta! dwa trzy osiem siedem, dziękuję.
I w tym momencie, proszę państwa, szemrany ziomek wysiada, my lecimy dalej.
Uuu. Wysiadasz.
I przed nami kolejny S S check. Ja przed chwilą mówiłem do telefonu, że nie nagrywam, żeby słyszał, że nie nagrywam i wtedy będzie shiny. <laughs> dwa trzy cztery sześć. Nie jest tragicznie, nie jest dobrze. Standardowo jest chujowo. Albo więcej. I teraz mamy co? Go to bonus challenge. Zwykły! dwa trzy szesnaście. N C P N C Riki Tiki. Jeżeli to nie jest S S, to ja robię siku na chodniku, nie?
A nagramy to?
<laughs> Shiny jest!
Nie robisz siku.
dwa dwa siedemdziesiąt i to jest jeszcze do dupy.
Siku robisz.
Nie robię, bo jest shiny.
Ej, a to nie jest dobre?
dwa dwa siedemdziesiąt?
dwa trzy siedem cztery to jest bardzo dobry, Aguś.
O, potencjalny na maksowanie jako Shadow.
Dobra, zobaczmy, co ja mam. Zobaczmy, jakie gówno dostałem.
Jako shiny.
Shadow dziewięć trzy to jest jakiś, moim zdaniem.
Dos- zobaczmy, jakie dostałem gówno, proszę państwa. Ale jest!
Albo, albo skaleczony dziewięć sześć.
A Mati dalej nie ma zielonego.
Jest zielony. Jest zielony, jest gówniany, ale jest zielony, nie? osiem, jedenaście, siedem, nie?
Aga, lepiej go złap, to jest taki...
Jest, jest słabo, ale jest, jest zielono. Dawaj, shiny back to back.
Twerkowo. Shiny!
Aga ma shiny.
Jak jest?
A ja mam? Ja mam zwykłego. dwa dwa siedem sześć. Ile masz?
Beznadziejny.
dwa dwa dziewięć cztery, czyli słabo, ale shiny jest. Czas na kolejny shiny check. Niesamowite, proszę państwa, wyszedłem z samochodu, widzicie? Niesamowite, prawda? Trzeba było podejść pod gym, zaraz jest obok kolejny gym. Potem chyba jakaś przerwa jest na zapieksę.
Nie jest shiny. dwa dwa osiem pięć jest, proszę Państwa, do dupy. I jest zwykły. dwa trzy dwa jeden jest słaby. Okulary w dół, żeby przygotować się na blask shiny Pokemona i... I nie. Zwykły, zwykły, nie jest shiny. dwa trzy trzy dwa jest słaby. Und wir haben... Nein, das ist nicht... Yy, kurde, nie wiem jak jest shiny <laughs> po niemiecku. Dobra, rzucę se kulką, on odbił, a ja jadę dalej. It's time for... Sami wiecie na co. I sprawdzamy. Jest Giovanni, jestem pokonany, Pizza Boy jest... Jest easy, nie? Jest easy. Zwykły. dwa dziewięć dwadzieścia, na buście jest jaki dobry? To jest pytanie, proszę Państwa. Dowiemy się odpowiedzi w następnym shiny checku. I... I jest zwykły. dwa osiem dziewięć jeden. Nie, szrot, jakby było dwa dziewięć coś, nie? Tak, to jest szrot, to jest szrot. Patrzymy, patrzymy, klikamy. I... Zwykły. dwa siedem dziewięć jeden. A to znaczy, że jest do dupy. Strasznie ciężko dostać shiny. Najgorsze jest to, że tu jest takie jedna osoba, która jeszcze nie ma. Zwykły, zwykły dwa dziewięć dwa dziewięć. Jest wyżej, ale to dalej nie jest to. Ale się skraszowało. Ja nie mam shiny, mam dwa osiemset pięć. To nie jest odwrócona seta? Może będzie, dowiecie się w kolejnej <laughs> części, proszę Państwa, na kolejnym shiny checku. Witam Was w pięknych okolicznościach tego Peugeota. Sprawdzimy sobie teraz, czy to jest shiny, czy to jest S...
Ale Tako lubi Peugeota.
S S Mewtwo, proszę Państwa, czy to jest S S Mewtwo. Let me see, let me check. Nie. I jest słabe, niestety. A tamto to nawet nie było jednak ten, ten, ten. I czy może będzie Shiny Szrot? Shiny Shadow Szrot? Nie. dwa osiem dziewięć cztery, we are going for the next one. Znowu się widzimy na tym, co zwykle, czyli na S S checku. Let me, ja już, proszę Państwa, próbuję być taki, wiecie. Gierka się zacięła. <laughs> Nie ma, kurwa.
O, to, to ja też to już miałam.
O.
No, zwykły.
No, no to powiem wam na kolejnym, czy był shiny. Pokonany Enty razy swoim Shadow Mewtwo na rajdzie. Nie jest shiny. dwa osiem osiem dwa.
To nie jest, bo dwa dziewięć.
Nie. Brakuje tej dziewiątki tam w jednym miejscu, niestety.
Shiny!
Aga ma shiny drugiego, a ja mam zwykłego. dwa osiem osiem dwa, czyli do dupy. A ty masz ile? dwa dziewięć zero siedem też nie jest dobrze. Aga miała shiny, teraz może ja. Jednak nie. dwa osiem cztery siedem jest no niesamowicie słabo. Teraz się znowu nagrywamy. I znowu wam nie powiem, co dostałem, bo znowu mi się apka skraszowała. Także tak to wygląda. Więc tak, tamten wcześniejszy był szrotowy, a teraz mamy kolejny do sprawdzenia. Proszę Państwa, czy to jest to? Bo ja już mam powoli troszkę dosyć. I, i, i.
Klikamy, czekamy, widzimy, nie jest shiny, dwa dziewięć dwa cztery nie jest dobry. I proszę Państwa, powiem wam tak, przed nami przedostatni check. Czy przedostatni S S dzisiejszy? Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. I nie jest shiny. Jest tragicznie, dwa osiem dwa sześć, tragedia, lecimy na ostatni rajd. Dobra, proszę Państwa, ostatnia szansa. Sytuacja wygląda tak. Po tym rajdzie, licząc wszystkie dni, czyli dwa dni, znaczy wiadomo, ten pierwszy odcinek był krótki, wtedy zrobiłem rajdów ile zrobiłem, bo więcej czasu nie było. Tak to powiem. To na pięćdziesiąt, nie licząc tego rajdu, który teraz robimy, to wychodzi, że na pięćdziesiąt rajdów dostałem jedno shiny. Aga mniej więcej na tyle samo rajdów dostała dwa shiniaki. A w tym momencie jeszcze jedna jest osoba, która na sto rajdów nie dostała żadnego shiny. Więc standardowo musimy powiedzieć fuck you Niantic. Bo troszkę to jest coś, coś jest nie tak, że robi ktoś w dwa dni sto rajdów, albo nawet, że tak powiem, ponad sto rajdów i nie dostaje shiniaka. Dzisiaj dokładnie jeszcze nie wiem ile yy, zrobiłem rajdów, ale to jest jakieś koło czterdziestu przynajmniej, coś takiego, plus wczorajsze. To naprawdę jest dużo. To się nagrywa? Ty, to się nagrywa czy nie? Tak, nagrywa się, dobrze, ja pierdzielę. Zestrałem się przez chwilę, że gadam sam do siebie, nie? No i przed nami ostatni S S, czyli Shiny Shadow Check przed nami ostatni dzisiejszy. Więcej nie będzie. Pewnie to kiedyś tam wróci. dwa osiem dziewięć pięć. Słabo. Więc I V już wiemy, że jest słabe. Dostałem jedno dobre I V, chociaż tyle. Jedno dobre Shadow I V to będę robił na pewno. Nie będę tego oczyszczał, tylko sobie będę robił takiego Shadowa. Więc zawsze coś. Nie jest shiny, więc tu już nic nie zmienimy. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Kolejny, że tak powiem, scam. A ja to muszę wrócić, żeby to złapać. Kolejny, że tak powiem, troszkę scam, jak dla mnie, bo to nie jest shiny raid, który powinien być z rajdów, tak? Chcieliście, żebyśmy rajdowali z powrotem tak normalnie? Robimy to. Tylko wy nam nie dajecie nagród za to, więc na razie cześć.